Szacuje się, że ponad jedna trzecia Polaków kupuje ubrania z drugiej ręki. Moda na używane ciuchy zdobywa coraz większą popularność, co na pewno cieszy naszą gwiazdę z Katowic, Asię.
Słuchajcie, wszyscy doskonale wiemy, że trendy zmieniają się w totalnie ekspresowym tempem. Żeby za nimi nadążyć, warto rzucić okiem na stylizację kogo? Hailey Bieber. I ona jest totalnie w moim stylu. Jest to oversize'owy garnitur, koszula i dodatkowo krawat, który nie jest taki oczywisty. Warto się posiłkować największymi nazwiskami w świecie mody, żeby znaleźć w tym jakąś inspirację. Mnóstwo osób, w tym moje klientki, właśnie obserwują social media i przypatrują się gwiazdom, żeby wiedzieć, jak się ubierać. Skoro ja mogę im to dać za ułamek ceny, przy okazji fajnej jakości i na tym zarobić, to myślę, że jest to świetna okazja i trzeba z niej skorzystać. I chyba znalazłam drugą inspirację, która jest jeszcze bardziej w moim stylu. I są to szerokie, klasyczne albo i nieklasyczne jeansowe shorty, biały topik, który nie powinien być niczym skomplikowanym w znalezieniu i sandały. Takie dosyć nietypowe, ale o tym się przekonacie. Te stylizacje będą idealne dla moich manekinów i przede wszystkim sprawią, że wszyscy ludzie będą na nie zwracać uwagę. Tym samym będą wchodzić do sklepu, nabywać, kupować, a ja będę zadowolona. Jest misja, jest plan, ale jak to klasyczna lumpiara, nie omieszkam skusić się na coś, co wpadnie mi w oko. I tak się składa, że w oko już mi zdążyła wpaść jedna sukienka, druga sukienka. <laughs> Jeśli zaraz po wejściu znajduję fajne ubrania, to wskazuje to na to, że ten dzień będzie całkiem udany. Okej, i tu się zatrzymujemy. Jesteśmy w dziale marynarek. Stylizacja Hailey Bieber. Ona była taka dosyć w stylu męskim, czyli oversize'owa, szeroka marynarka. I myślę, że ten dział będzie idealny do znalezienia takowej. Garnitury. Temat prosty, zarazem trudny. Jest ich mnóstwo. Często ludzie tam nie zaglądają, ale żeby znaleźć taki o dobrym fasonie i dobrym składzie, no wcale to nie jest takie proste. Na szczęście dzisiaj nie poszukuję idealnie skrojonego. Ma być oversize'owy i to w zasadzie tyle. Postaram się znaleźć coś w kolorystyce szarej, coś w kolorystyce czarnej. Skupię się może na fasonie. O, i już mi coś wpadło w oko. Spójrzcie. Co więcej, wydaje mi się, że jest to marynarka damska, ale jak to w second handach, tu wszystko jest wymieszane, więc zawsze warto rzucić okiem i na dział męski, jak na damski. Ta marynarka leci z nami, jest to jakaś pierwsza propozycja. I znajdźmy jeszcze coś innego, może w czerni. O, może ta by się nadała. Dobra, wracam do tej. Weźmy obie i sprawdzimy, jak to wszystko będzie fitować z resztą, bo musimy jeszcze znaleźć do tego wszystkiego spodnie.